Cześć kochani, witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Słuchajcie, wszyscy oczekiwaliśmy na Discordzie na ten dzień. Jak widzicie, mam tutaj ze sobą screena właśnie z naszego odliczanka, że Wyspiarskie życie ma być za darmo od dzisiaj przez jakiś określony czas. Zobaczmy, jak to wygląda. Także zapraszam do oglądania. Słuchajcie, czuję się jak dostawca złych wieści. Nie cierpię tego, że muszę to w tej chwili Wam przekazać, ale niestety nie do końca Wyspiarskie życie jest za darmo. I zanim pójdziecie, bo czujecie, że to clickbait, zrozumcie, że na Discordzie oczekiwaliśmy dosłownie tego dnia, aż Wyspiarskie życie będzie za darmo. Myśleliśmy zupełnie co innego. A więc czytając to, co widzieliście na screenie, że od dziewiętnastego jedenastego będzie dostępne za darmo przez określony czas, wszyscy zakładaliśmy, że dadzą nam dodatek za darmo, jeśli pobierzemy go przez ten określony czas. Niestety byliśmy w błędzie. Simsy faktycznie dają nam na Originie e, Wyspiarskie życie za darmo, ale tylko na ten weekend. Więc jeśli chcecie przetestować gierkę, cały czas Was dodatek kusił, no to faktycznie jest to teraz dobry moment, żeby sobie pobrać, zobaczyć, jak dodatek wygląda, czy let's playowo jest dla Was, czy e, przedmioty są, nie wiem, tak samo fajne, jak myśleliście, czy raczej nie bardzo. E, ale pewnie wielu z nas będzie rozczarowanych, bo jest to tylko i wyłącznie na weekend, nawet nie dają nam tygodnia, żeby nacieszyć się tym dodatkiem. Mało tego, nie ukrywajmy, że pewnie wielu z Was po prostu najzwyczajniej w świecie to przegapi. E, Z jednej strony rozumiem tutaj twórców gry, chcą napędzić sprzedaż, dają nam promocję minus pięćdziesiąt procent, dają nam wypróbować, więc kuszą nas tutaj niesamowicie. Ja nie ukrywam, że na wakacje sama planowałam sobie Wyspiarskie życie zakupić, ponieważ we wcześniejszych promocjach najzwyczajniej w świecie nie wystarczyło mi pieniążków na ten dodatek.
E, więc no, mam takie mieszane uczucia, nie będę tego ukrywać. Czy powinniśmy się cieszyć, czy raczej burzyć? Dajcie znać tutaj w sekcji komentarzy, koniecznie piszcie. E, I tak bardzo proszę, napiszcie mi, czy chcecie, żebym wypróbowała to za darmo, póki jest ten okres i zrobiła Wam jakieś budynki właśnie z udziałem tego dodatku, czy raczej nie za bardzo jesteście tym zainteresowani. No i słuchajcie, jeśli, jeśli kogoś rozczarowałam, to wiedzcie, że to nie moja wina, to wina Simsów, że tak to y, tutaj rozegrali. E, a zanim skończymy, słuchajcie, chciałabym serdecznie podziękować wspierającym kanał. Bez Was byłoby mi naprawdę dużo, ale to dużo ciężej. E, I serdecznie tutaj witam dwie osóbki, które dzisiaj są pozdrawiane po raz pierwszy, także witam Delta, witam Konrad w naszym e, gronie wspierających, w naszej rodzince, drużynce i mam nadzieję, że pozostaniecie już tutaj na dłużej. Z mojej strony to na tyle. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!